Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Niemiec pokonany u siebie jeden do zera. Wielkie osiągnięcie, wielka radość, ale oczywiście pan Maruda, niszczyciel zabawy, pogromca uśmiechów dzieci, musi zawsze się pojawić i przyjść i powiedzieć, że, że nie, że nie jest dobrze, jest źle i fatalnie i, i, i dzisiaj jestem to ja, więc trochę też ponarzekamy. Zapraszam. Szczerze mówiąc, to ja sam jakoś nie byłem mega nahypowany na ten mecz. W sensie, no wiadomo, zawsze fajnie, bo z Niemiec i na Narodowym i wiadomo, i wiadomo, wszystko to i fajn, fajny mecz w sumie, ale trochę to dużo, dużo faktycznie odbiera magii temu, że to jest towarzyski, wiecie, w dwa tysiące czternastym to by, by było ważne, tak, to było tak było punkty, a tutaj no to jakby jest trochę inaczej, plus te, te Niemcy trochę takie, też nie jest to już taka klasowa reprezentacja jak była, ale to do tego to może faktycznie przejdziemy później. Oczywiście yy, jednym z głównych, głównych aspektów tego meczu było to, że mogliśmy pożegnać Błaszczykowskiego, wielka legenda, wielki piłkarz, mąż kochający syn, ojciec, mąż stanu. Yy, przepraszam, że tak trochę to ironizuję. Oczywiście jest naszą legendą, w sensie no, ma, ma ponad sto spotkań w kadrze. To taką samą liczbę może się pochwalić, może nie wiem, z trzech innych zawodników. Ale zawsze gdzieś tam jednak mnie śmieszy to, jak, go, jak, jak Błaszczykowski jest gloryfikowany ze względu na tą swoją skromność, że o, bo on to taki zawsze skromny, dobry chłopak, gdzie na klatce mówi. Ale dobrze, nie będziemy o tym teraz mówić, bo to nie jest temat tego odcinka, plus o zmarłych się nie mówi źle i o byłych reprezentantach też się nie mówi źle, więc oczywiście Kuba, danke schön, bitte sehr, wielki piłkarz, wspaniały, dużo nam dał radości. Jest, w sumie jest naszym ostatnim dobrym skrzydłowym, jakiego pamiętam. Od tamtej pory, odkąd Błaszczykowski przestał grać w kadrze, to żadnego sobie lepszego nie wykształciliśmy, więc szacunek mu się jakby nie patrzeć należy. Ale tak jak mówię, Błaszczykowski wyszedł, zagrał szesnaście minut, w sumie możemy sobie o tym jego krótkim występie powiedzieć, ale to zrobimy później. Natomiast sam mecz, sam mecz tak szybko w całości, to powiem tak. Pierwsza połowa, nie spodziewałem się, wyszło całkiem nie najgorzej. Nie, nie wyszło super, ale nie wyszło źle. Bo na przykład, na przykład ta połowa, pierwsza połowa, co graliśmy z Francją na mundialu, to ona była w ogóle, ona była super, ona była jeszcze lepsza, wydaje mi się, niż ta, mimo tego, że ostatecznie wtedy schodziliśmy przegrani do szatni zero do jednego, a wtedy to w ogóle był jakiś fenomen w ogóle, wtedy to jeszcze, to Michniewicz wtedy jeszcze przecież był, a jakoś tak się nasi odpalili, chyba tak na nich zadziałało to, że to jest Francja i że to jest mundial, że pewnie i tak odpadniemy, że po prostu poszli i zaczęli walczyć. Tu już nie było czegoś takiego, ale przede wszystkim zaskoczyła mnie strasznie dobrze zmontowana obrona i tak naprawdę dobrze zmontowana, bo ja wiem, ja wiem, co sobie wszyscy myślą, kiedy zaczynają mówić o dobrze zmontowanej obronie, każdy w głowie ma Michniewicza. Ale właśnie z Michniewiczem jest taki problem, że on grał defensywnie, skupiał się na obronie, ale ona nie była właściwie tak dobrze zmontowana, bo to, to co zobaczyliśmy tutaj, nie było takim błaganiem Argentyńczyków, jak się później okazało dosłownym swoją drogą, o to, żeby nam nie strzelili bramki, proszę, bo chcemy awansować. Nie, nie, nie było tutaj czegoś takiego, tylko była naprawdę dobrze stworzona obrona, mądrze się przesuwająca, Fajne. I dlaczego to było fajne? Bo to było jeszcze w pierwszej połowie, było w połączeniu z tym, że dobrze, no nie mieliśmy wielu tam akcji ofensywnych, ale coś tam Błaszczykowski tam nawet z Bereszyńskim próbował, coś tam się zadziało, coś tam się stało, kopnęliśmy na tą bramkę i w końcu był też ten rzut rożny, z którego Kiwior strzelił, więc to była fajna połowa, bo wygrywaliśmy, nie bolały oczy, też nie cieszyły się, to, to, to tak wypośrodkowane, fajnie. No ale niestety jakby obraz zaburzyła druga połowa, w której no... No, stwierdziliśmy, że damy się wykazać Szczęsnemu, bo on tak na mundialu jeszcze za mało, tak jakby, to jeszcze trochę tu w meczu z Niemcami mu damy, no i no i dali, dali, oj dali, <laughs> dali dużo razy, żeby mu, mu, mu się wykazać. No i to już było mniej, w sensie w drugiej połowie obrona też była dobra, bo nie straciliśmy, nie straciliśmy żadnej bramki, przypominam, tu widnieje zero. Mm, ale no już właśnie z ofensywą było coraz im dalej w las, tym więcej drzew i no tak, to już już było coraz gorzej. Także jeszcze, jeszcze taką ogólną refleksję jakąś taktyczną Fernando Santosa przyjdzie czas, ale chciałem, chciałem teraz skupić się generalnie po, poszczególnie na piłkarzach. No i tak, Szczęsny, o którym już wspomniałem. No myślę, że tutaj w skali dziesięciostopniowej trzeba będzie dać tych punktów jedenaście, bo po raz kolejny, tak jak na mundialu praktycznie to był awans imienia Wojciecha Szczęsnego, tak teraz mamy <laughs> zwycięstwo z Niemcami imienia Wojciecha Szczęsnego. Nie wiem, ile on zaliczył parad udanych, ile co wyjął, co zrobił, to sobie trzeba chyba zobaczyć na jakimś SofaScorze albo Opcie, bo myślę, że tego było dużo. Mówię, sam to praktycznie wygrał, tyle piłek, ile wyjmował yy, i, naprawdę. Zresztą była taka sytuacja, gdzie chyba, nie wiem, czy nas uratowała ostatecznie kamera, czy nie, ale gdzie piłka przekroczyła lub nie przekroczyła linii bramkowej, nie wiem. I Szczęsny też tam zaliczył taką paradę, więc by były takie, były i piłki takie niezłe, które wyjmował, że tak powiem, że musiał się postarać, ale był ogólnie pewny tego, co robił i fajnie i dobrze i super. E, idąc dalej, to właśnie spostrzegłem swój błąd, bo w ogóle nie, nie włączyłem sobie składu <laughs> z tego meczu, także przygotowanie jest topowe, ale spokojnie, ja oczywiście mam pamięć ostrą jak żyletka i pamiętam, kto tam grał, więc może powiedzmy o naszych em, bocznych, y, bocznych obrońcach slash wahadłowych, właściwie w tym ustawieniu pięć trzy dwa, to ciul wie, jak to tam, to tam dokładnie zależy, czy bardziej się atakujemy, czy bronimy, to wtedy oni są albo boczni, albo wahadłowi. E, więc Bereszyński. Bereszyński no nie zachował swojej formy z mundialu, w sensie no nie, nie, nie przełożył na ten mecz. Wydaje mi się, że tam to było lepsze, było pewniejsze. Tutaj trochę czasem martwiło mnie mimo wszystko, jak Gosens y, potrafił sobie tam po, po stronie, której Bereszyński miał strzec, wejść y, po prostu. Y, czyli no, mówiąc naszym językiem, o, objechać potrafił czasem Bereszyńskiego, więc trochę szkoda, ale generalnie solidnie. Nie jest to tak, że, że mógłbym powiedzieć, że był jakiś to bardzo słaby mecz w jego wykonaniu. No zdecydowanie nie.
Ale po drugiej flance był Kamiński. I w porównaniu z Kamińskim właśnie tak chciałem go zestawić, bo Kamiński już nieco bardziej mi się podobał. On w defensywie wykonywał niezłą pracę, ale pamiętam też szczególnie, nie pamiętam, czy to już była pierwsza połowa, druga połowa, nie pamiętam, ale była taka sytuacja, gdzie zapoczątkował fajny rajd. Oczywiście on się nie skończył niczym ten rajd, bo no, padł jeden gol i było on z rzutu rożnego, ale fajnie też próbował coś w ofensywie. Wiemy, że on tam w tym Wolfsburgu gra, zazwyczaj chyba trochę wyżej, kiwa próbuje, yy, więc fajnie, to jest dobra informacja, bo ja zawsze uważam, że to jest to, czego my potrzebujemy w tej kadrze, czyli piłkarzy, którzy mają trochę odwagi, szczególnie w piłce reprezentacyjnej, turniejowej, gdzie nie ma ligi, jest Liga Narodów co najwyżej, ale wiecie, o co chodzi. Potrzebujemy czasem takiego pojedynczego impulsu, jakiegoś zawodnika, który chce bardziej i jest odważny. I Kamiński może taki będzie, może, bo jeszcze jest młody i może dostanie kontuzję za rok i skończy karierę, ale wiecie o co, może będzie. Środek obrony, przechodzimy dalej. Jest Kędziora, który w ogóle skąd on się wziął. Nagle został, jego, jego, to, że on wyszedł w tym spotkaniu w pierwszym składzie, to już jest chyba pierwszy szok, a drugi jest taki, że wszedł na środku obrony. Niespodziewana była dla niego pozycja i myślę, że poradził sobie dobrze. Generalnie wystąpił chyba jakieś zastępstwo Glika, bo wystąpił tutaj w, w centrum obrony i spisał się dobrze. Oczywiście wydaje mi się, że tak. W pierwszej połowie cieszę się, że był Kędziora, a na drugą myślę, że wtedy by się przydał Glik. Wtedy jak już trzeba dziadować, to tam piłować, to co robić? Co? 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 Przepraszam, już sam nie wiem, co mówię, ale trzeba no pałować, o, tego słowa szukałem. Pałować tą piłę daleko z pola karnego, to wtedy Glik jest majster, on jak mało kto potrafi wtedy zarządzić sytuacją, wziąć w garść yy, ludzi i ten. Ale w pierwszej połowie, jak jeszcze się nie wycofaliśmy aż tak bardzo, nie byliśmy aż tak bardzo obsrani, to Kędziora był super, bo z Kędziorą, Kędziora nie jest aż tak stary, nie jest aż tak jeszcze wolny i to jest na plus, to jest na duży plus, więc fajnie, że wyszedł, nie był też to jakiś super występ, ale był, był co najmniej solidny. Dalej mamy Bednarka, o którym mógłbym powiedzieć mniej więcej to samo, czyli zagrał, wyszedł, nie stracił bramki. Tak jak mówię, nie było idealnie, szczególnie w drugiej połowie, gdzie to już się opierało na o Boże, spałujmy i piłki wyprowadzić oczywiście też nie umie nadal i to jest niestety duży minus, ale o tym jeszcze później. Kiwior. Kiwior to jest duża radość, duża radość polskiego kibica, tak mi się wydaje. Nie dlatego, że wybitnie zarządzał linią obrony w tym meczu, ale zagrał dobrze. Ja pamiętam co najmniej dwie takie sytuacje, gdzie przeciął podanie fajnie, a na pewno jedną co najmniej, taką bardzo groźną, ale jestem prawie pewien, że tego było więcej. Plus oczywiście strzelona bramka, gdzie no dobrze uderzył z głowy. Myślę, że to fajnie ta piłka tam, ona chyba skozłowała, tak? Ale dobrze to uderzył. Myślę, że to ciężki był bardzo strzał do, do obrony. I fajnie, fajnie, że on teraz w tym, myślę, że, że potwierdza, że jest takim pewniakiem, bo kiedy jeszcze siedział na ławce w Arsenalu w tym sezonie, no to było dużo wątpliwości, czy na pewno powinien, powinien być naszym pierwszym obrońcą, czy może nie lepiej y, tam kogoś innego szukać, ale teraz, kiedy wgryzł się do pierwszego składu Arsenalu, kiedy pokazuje, że w takim meczu jest w stanie udźwignąć te emocje, no to super i wiemy, że możemy na niego liczyć i to jest świetna informacja, więc nie tylko pod kątem tego meczu generalnie ocena, ale też tak ogólnie, bo daje jakiś spokój polskiemu kibicowi, I, I to na pewno na plus, bo spokój, spokój jest nam bardzo potrzebny. Ale dalej mamy linię pomocy. I tutaj jeszcze jest jeden duży pozytyw, bo już później już nie będzie pozytywów, ale jest jeszcze Damian Szymański, yy, który no też w ogóle świetny mecz i też trochę tak, znaczy trochę tak, znaczy zaskoczony jestem, że, że wyszedł. Nie no, Damian Szymański już od jakiegoś czasu pokazuje klasę, wygrał yy, przecież teraz ligę, tak, za A E K-iem Ateny, tak mi się wydaje. I tutaj był, w, był niesamowity, bo niesamowity, no mówię, jakby zagrał jakiś Kevin De Bruyne, no, no, no nie, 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 ale mówię, jak na warunki tego spotkania, jak na reprezentację Polski, jak na ten mecz, jak na Damiana Szymańskiego, to super występ, bo był w wielu miejscach naraz, bo to kwantowy Damian Szymański, rozumiecie, w dwóch miejscach naraz normalnie i ładnie czyścił i fajnie. I to jest kolejna dobra rzecz a propos tego, co już mówiłem o, no mówiłem o Kędziorze właściwie, ale, ale chodzi o to, że, że poradziliśmy sobie bez Glika w obronie. To tak teraz w pomocy poradziliśmy sobie bez Krychowiaka, oczywiście ktoś się zaśmieje, że o, bez Krychowiaka to wiadomo, że sobie byśmy poradzili. Nie jest to takie oczywiste, bo można się śmiać z Krychowiaka, ja też lubię, ja też lubię się śmiać w ogóle ze wszystkiego, ale z Krychowiaka też. Mm, ale on jest, jest, był, no teraz już trochę właściwie no problemem jest to, że był, ale jest normalnie zazwyczaj bardzo jakościowym zawodnikiem jak na nasze standardy, z wielkim doświadczeniem, ale umiejętnościami. I nie jest to wcale takie oczywiste, jak się wielu oczywiście ekspertom wydaje, że można go zastąpić. A Damian Szymański na przykład sobie poradził w tym meczu, nie? No i fajnie. No ale jak mówiłem, <clears throat> im dalej w las, tym gorzej. Im dalej do przodu, tym, tym gorzej. Yy, jeszcze nie jest, jeszcze, nie jest, nie jest aż, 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 aż
I, i, i się, wiecie, nie ma pojęcia i jak ma fotoradary.
tak źle, ale dobrze. Yy, Zieliński może najpierw. Zieliński. No, nie był to jego mecz. Nie wiem, ile miał kontaktu w drugiej połowie z piłką. Może z dziesięć. Ale jak mówię, to nie jest tylko jego wina, no to jest po prostu to, jak zagraliśmy, to jest, no ograniczało go w, w naturalny sposób. Chociaż y, faktem jest, że zagrał tutaj w tym meczu trochę niżej, mam wrażenie, niż zawsze. No, ale mam wrażenie, chyba tak po prostu było. No pięć trzy dwa on był ułożony praktycznie w jednej linii tutaj z, z Szymańskim i z Szymańskim drugim. I przez to można by liczyć na to, że on miałby więcej tych kontaktów, a nie miał. I właściwie trochę szkoda. Jedyna akcja jego, którą zapamiętałem, to jest tak położył na dupie Kelehera, e, tak mi się wydaje, i później sekundę później stracił piłkę. To pamiętam. A więcej, więcej grzechów to już nie pamiętam, więc no niestety. E, a Szymański, Sebastian tym razem, właściwie mógłbym powiedzieć podobne rzeczy o nim, praktycznie to samo, czyli też, też niestety nie, nie, nie miał szans, żeby pokazać swojego potencjału. Przecież widzieliśmy w Feyenoordzie, został mistrzem Holandii i miał w tym swój udział. Niestety, w reprezentacji Nie udało się to w tym meczu. Niestety, zaliczył asystę przy rzucie rożnym i fajnie, i za to plus, i za to być może ktoś mu da większą ocenę od Zielińskiego, ale generalnie to ocenił ich tak samo. No i przechodzimy do ataku. Zaczynają się prawdziwe schody. Jest, jest Błaszczykowski oczywiście, który zagrał te swoje szesnaście minut. I zszedł i w ogóle yy, tak, yy, to jest ciekawe, bo gdyby, gdybyście oglądali ten mecz yy, i nie wiedzielibyście, że to jest Błaszczykowski, że ma trzydzieści siedem lat i że w tym sezonie, nawet nie wiem, czy on w ogóle zagrał w tej Wiśle Kraków, to byście mogli powiedzieć, że no tak, on jest kadrowiczem polskim, on regularnie musi jeździć na reprezentację. Więc właściwie i do tej pory zastanawiam się, czy to, czy to dobrze świadczy o Błaszczykowskim, czy to źle świadczy o Niemcach, czy to źle świadczy o nas, że na tle naszych był taki, no, no nie wiem, w sensie nie, nie był wybitny, nie o to mi chodzi, że o Boże, ale on zrobił akcję, bo miał jedną sytuację z Bereszyńskim, gdzie fajnie sklepał i drugą, gdzie dostał piłkę i przegrał w, w pościg z, z chyba to był z Tiawem, tak mi się wydaje, no ale Tiaw, młody, szybki Niemiec, no a gdzie Błaszczykowski, tam akurat było widać jego wiek, ale generalnie spoko i, i no właśnie, <laughs> nie wiem, czy to dobrze świadczy o nas, ale, ale fajnie. No a drugim, yy, drugim, drugim napastnikiem i ostatnim zawodnikiem yy, był Robert Lewandowski, który, no i ponownie dochodzimy do tego punktu. To jest standardowy punkt yy, meczów reprezentacji Polski. Robert Lewandowski, czyli czyja to jest wina, że tak się stało? Czy Robert Lewandowski jest beznadziejny w kadrze? Czy to kadra jest beznadziejna, bo Robert Lewandowski nie jest w stanie nic zrobić? Bo w tym meczu już o ile on miał, jeśli Zieliński miał dziesięć kontaktów z piłką, oczywiście jest to statystyka wymyślona przeze mnie, to Lewandowski, no, idąc tym tropem, miał, miał z dwa może. No, przypominam, że my oddaliśmy y, dwa strzały i jeden celny, z czego oczywiście autorem celnego jest Kiwior. Kto oddał ten drugi strzał? Y, nawet nie patrzyłem. Mm, nie chciało mi się sprawdzać, nawet nie pamiętam. Y, więc może to był Lewandowski, może to nie był Lewandowski. Nawet jeśli, to pewnie to było jakieś pierdnięcie z trzydziestego metra, nie, niegodne zapamiętania. Chyba że się mylę, przepraszam, ale jakoś wypadł mi z głowy ten, ten drugi autor strzału na bramkę w tym meczu. Więc no sam Lewandowski, ja mówię, są czasami takie momenty, że faktycznie mógłbym, można by generalnie mieć pretensje do Roberta Lewandowskiego z, z, w jakimś meczu kadry. Oczywiście, że tak jest, że, że, że można by, ale konkretnie teraz wydaje mi się, że on nie może już bardziej, nie da się i, i, i szkoda mi jest go wręcz czasami. Tak, jest mi go szkoda, wiem, że oczywiście ktoś powie, że on zarabia miliony, to jest piłkarz, jak ci go szkoda, ale szkoda mi go jest w, w takim meczu, no bo ile on może już wracać i naprawdę on zrobił, mi się wydaje, co mógł. Jak, jak mógł, to, to grał inteligentnie, starał się wyciągnąć zawodnika, cofnąć się, podłączyć do pomocy, tyłem do bramki, on jest zmuszony grać. Tyle w swojej karierze klubowej w ogóle nie musiał, teraz musi. I, i, i wiecie, strasznie, strasznie to jest, no boli mnie to, tym bardziej, że To jest kolejny, kolejny, już tak przechodząc powoli do ogólnych wniosków, mi się wydaje, kolejny trener, kolejne zmiany, kolejne mecze i nic nie przychodzi nowego. Nikt nie jest w stanie tego Roberta Lewandowskiego po prostu wykorzystywać. Może powinniśmy grać bez napastnika klasycznego. Może powinniśmy sobie skopiować Hiszpanię dwa tysiące dziesięć, gdzie na ataku grał Fabregas i może powinniśmy grać bez normalnej dziewiątki. Po co nam jest Robert Lewandowski w, ta- w takim użytku? Po co on nie potrzebuje, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
I nie mówię tego ofensywnie do Roberta Lewandowskiego, tylko bardziej właśnie do taktyki ogólnej. Jaka byłaby, jaka, zastanówmy się yy, wszyscy wspólnie, jaka byłaby różnica, gdyby Roberta Lewandowskiego nie było w tym meczu? Gdybyśmy grali w dziesiątkę, bez konkretnie jego. Jaka byłaby różnica? Nie wygralibyśmy jeden do zera? Mi się wydaje, że wygralibyśmy. Mi się wydaje, że wszystko byłoby tak samo. Obronilibyśmy się dobrze, atakowalibyśmy tak samo, jak było, miało to miejsce. Nic by się nie stało. To po co on nam jest? Przestańmy go wystawiać. Niech na ataku gra Zieliński. Może y, dzięki jego mobilności y, większej, bo jest ofensywnym pomocnikiem, może coś by nam wyszło. Bo tak z Lewandowskim grać nie ma sensu. No bo po co? Żeby stał, żebyśmy go brali, zmuszali, żeby on... No po co? No przecież to jest bez sensu. I to jest kolejny, tak jak mówię, kolejny selekcjoner, kolejne zmiany i nie jesteśmy w stanie wykorzystać jego potencjału, nie tylko jego. Jest Lewandowski, jest Zieliński, który, przypominam, bo za, może zapominał ktoś, nie wiem. Piotr Zieliński w tym sezonie wygrał Mistrzostwo Włoch, będąc ważną częścią zespołu. Wiele asyst, zagrań, jest w topce yy, za ten sezon europejski pomocników, którzy kreowali najwięcej okazji swoim kolegom. Yy, nie wiem, pamiętam, czy w Lidze Mistrzów, czy w ogóle w ligach topowych. A tu akcją meczu było to, że fajnie objechał Kelehera, no już więcej nie pamiętam. Szymański to sam, Frankowski w ogóle. To jest fajnie, sobie uświadomię, jak on wszedł na boisko. Frankowski, wiecie, widzieliście tą statystykę. Przemysław Frankowski jest drugim najlepszym zawodnikiem minionego sezonu Ligę. Ligę to jest piąta liga świata, a Frankowski jest drugim najlepszym zawodnikiem piątej ligi świata. Weźmy na chwilę, zignorujmy tego Messiego, który chyba został wybrany najlepszym zawodnikiem, albo nie pamiętam, kto to był. I powiedzmy, że Frankowski, bo naprawdę niewiele brakowało. Frankowski jest potencjalnie najlepszym piłkarzem sezonu piątej ligi na świecie, a w reprezentacji jest nikim. Nawet w składzie na pierwszy mecz z Niemcami nie wyszedł. Ja rozumiem, gdybyśmy byli Anglią albo Hiszpanią, byśmy się mogli chwalić takimi zawodnikami na prawo i lewo, a nie możemy. A Frankowski nie jest w ogóle... W... Ja nie wiem. Ja nie wiem. I nie jest to teraz jakiś taki... Ym...
Znaczy, no, no jak nie jest, tak jest. <laughs> To jest to krytyka w stronę Fernando Santosa, ale ja po prostu dalej wierzę, że y, czas leczy rany, jak mawia motto N F Z, i że czas y, pomoże jeszcze trochę Santoszowi, bo on, on też nie ukrywa tego i cieszy mnie to, że poznaje tą kadrę. Po meczu z Czechami mówił, że okej, to ja rozumiem, że muszę podejść do tego inaczej. Po tym meczu, albo nawet przed, mówił, że no trochę zmienił formację, wierzy, że, że to tak powinniśmy podejść do tego spotkania właśnie teraz trójką obrońców i on cały czas, mam nadzieję, poznaje i jeszcze pozna. I, i, i się, się, się może po prostu coś uda, bo no bo nie wiem, są dobre znaki. Tak jak mówię, ta pierwsza połowa mnie cieszyła, bo była dobrze zorganizowana pod względem defensywnym, tylko teraz trzeba trochę usprawnić tę ofensywę. Jednak, mimo wszystko. Sprawić, żeby Robert Lewandowski, już musimy się tak pogodzić z tym, w ogóle to jest smutna informacja, jakby o tym się zastanowić. Nie wiem, czy tylko mnie doszła, naszła jakaś taka refleksja ostatnio, a może to jest oczywiste, tylko no, nikt o tym nie, nie mówi, ale musimy pogodzić się z tym, że nie wykorzystaliśmy prime Roberta Lewandowskiego. Mieliśmy najlepszego piłkarza na świecie w prime i w danym momencie i nie zrobiliśmy tego. I teraz Robert Lewandowski już nie będzie nigdy bardziej mobilny, nie będzie już nigdy lepszą wersją samego siebie. I, I myślę, że żeby go wykorzystać, potrzebujemy na przykład bardzo dobrych skrzydłowych. Nie mamy ich. Mamy Skórasia, który w tym meczu zagrał w środku właściwie. Yy, I w, zrobił wiatr mimo tego. Widać, że coś go ten. Teraz pójdzie latem tego klubu Bruż, tylko boję się, że zniknie i będzie to samo co z Jóźwiakiem. I mamy Frankowskiego, ale z jakiegoś powodu on nie zagrał, znaczy wszedł z ławki. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Bo widzę też, że wiele osób po tym meczu, wiecie, porównuje, mówi, że o, zagraliśmy za, za Czesława Michniewicza. I to jest zatrważające. I dlaczego to zatrważające? Bo w pewnym sensie mają rację. Oczywiście nie przyznaję temu racji w stu procentach. Uważam, że to jest bardzo ignoranckie powiedzenie, że to jest dokładnie to, co za Michniewicza. Myślę, że to jest bardzo obraźliwe dla Santosa. Myślę, że za Michniewicza to od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty to by wyglądało inaczej. I pewnie po meczu jakiś Niemiec przyznałby, że prosiliśmy ich o, żeby, żeby nam nie strzelali. Yy, więc to jest obraźliwe, ale zatrważające, bo mimo wszystko też gdzieś tak sobie pomyślałem, że tak jest. Bo yy, zwolniliśmy Michniewicza po co? Mogę wam przypomnieć, że Czesław Michniewicz osiągnął historyczny sukces z reprezentacją Polski. Możecie się miotać, możecie sobie mówić, eee, fryzjer. Czesław Michniewicz osiągnął historyczny sukces z reprezentacją Polski. To jest fakt, nie dyskutujecie z tym. To nie jest coś, nie zapraszam do dyskusji na ten temat, <laughs> bo to jest dla nas od lat, nie wyszliśmy z grupy na Mistrzostwach Świata, od którego osiem, siedem, nie, nie żyłem wtedy nawet. Więc to jest szkoda gadać. Yy, od, od lat, ustalmy. Po prostu, od trzydziestu chyba, tak? Iluś tam, nieważne, nie pamiętam. Yy, I zwolniliśmy go, bo nie pasił nam styl.
I zatrudniliśmy Fernando Santosa. I już wtedy właściwie zwracano na to była uwaga, nawet przeze mnie pewnie też, ale to nie jest ważne, że Santos to jest wielki specjalista. Ale to nie jest ktoś, kto bardzo zmieni nasze podejście do gry. Więc musicie wiedzieć, że nie będzie wiele lepiej niż było. Myślę, że szczyt Santosa byłby taki, gdybyśmy zagrali dwie połowy taka jak ta pierwsza. I to byłoby, to, to jest to, do czego będziemy dążyć. Tylko ta pierwsza wcale nie była wiele lepsza. W pierwszej też mieliśmy trzydzieści procent posiadania piłki. Głównie się broniliśmy, głównie się po prostu mądrze przesuwaliśmy w obronie. I tak będzie. Więc pytanie, czy to jest to, czego chcieliśmy. I czy teraz nie jest za późno się budzić, że a nie, nie, to jak Santos tak, to my nie chcemy jednak, nie chcemy. Ja myślę, że gdybyśmy zagrali dwie tak jak ta, tą pierwszą, to bym nie narzekał. I też myślę sobie, że to niezadowolenie takie, które być może w dużej części z nas teraz kiełkuje, wynika z tego, że to jest mecz towarzyski, że nie czujecie tych emocji. Pomyślcie sobie, co by było, gdyby nie był mecz na Narodowym, towarzyski, który, o który sam Santos ten mecz zjechał w mediach miesiąc temu, czy więcej. Tylko gdyby to był mecz na przykład na Euro. Za rok na Euro w Niemczech trafiamy w jakiś sposób do grupy z Niemcami, czy tam w jednej ósmej i bijemy ich jeden do zera po takim meczu. No przecież jaka byłaby euforia w narodzie. Przecież jakbyśmy nosili na rękach tego Santosa razem z Kiwiorem, który tą bramkę strzelił, i z wszystkimi innymi zawodnikami. No robilibyśmy to. Tylko nie ma emocji, bo to jest mecz towarzyski i dlatego doszukujemy się tych problemów i dlatego ja się doszukuję tych problemów. Więc może nie róbmy tego. Yy, teraz Santos ma mecz we wtorek z Mołdawią. Oczywiście ten mecz w ogóle mnie nie interesuje. Ja szczerze powiem to od razu. Jeżeli nie, nie dostaniemy w cymbał, to nawet nie będę robił z tego żadnego odcinka, bo po co? Bo to jest mecz z Mołdawią. Ja nie traktuję tego jako. Według mnie trzeba pojechać i wygrać. Oczywiście Czesi mieli wpadkę, ale mnie nie obchodzą Czesi. Mam, mam już kolokwialnie powiem, wdupiam tych Czechów. My mamy wygrać. Mnie nie obchodzi to, że Czesi mieli wpadkę. Czyli musimy się skupić na tym, ale nie powinniśmy się też wzorować na tym, że o, ale uważajmy, bo to groźny przeciwnik. Nie obchodzi mnie to, mamy wygrać. Więc nie będę tego meczu analizował, nie obchodzą mnie żadne analizy taktyczne z meczu z Mołdawią, bo to jest mecz z Mołdawią. No, mnie obchodzi, co będzie na jesień, jak będzie rewanż z Czechami, rewanż z Albanią, wtedy zobaczymy, co się zmieniło, czy coś się zmieniło. A później pojedziemy na Euro i zobaczymy wtedy prawdziwy test, prawdziwe emocje, prawdziwe oczekiwania, bo będzie to być może ostatni turniej e, ludzi pokroju Lewandowski. Szczęsny jeszcze chyba nie, ale, ale no, na przykład Lewandowskiego. Będą duże oczekiwania. I wtedy zobaczymy. Teraz poczekać rozważnie, odnajdywać plusy, minusy, nie napalać się, nie narzekać za bardzo może. Yy, spokój nas uratuje. Tak mi się wydaje. Także na dzisiaj to by było już na tyle. Mam nadzieję, że tak jak wspomniałem, wtorkowy, wtorkowy czy środowy? Chyba w, w, nie, nie będę. Który, w któryś z tych dni gramy z Mołdawią generalnie. I mam nadzieję, że bez większych problemów wygramy.
Dziękuję za jeszcze raz, ponownie to robię, za oglądanie tego odcinka. Eee, widzimy się za tydzień, tak jak sądzę, mniej, mniej więcej, bo teraz, prawda, będą bardziej skupimy się na jakichś transferach, więc kto wie, jak, co tam będzie, co to będzie, może różnie będą te odcinki wpadać. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Hej!